No i co? I tu mieszkam, i co? W piwnicy.
Piję, piję, piję piwo. Nawet jeśli puszczę pawia, to i tak jest zabawa.
No naprzód, na co się patrzy?
Nie wejdę, ja się boję ciemności, no i nie wejdę.
Naprzód, żołnierz! No na co liczysz, ja cię tam wepchnąć? Szybciej! Żołnierz, szybciej, właśnie tam!
Nie wejdę. Po prostu boję się ciemności, ja nie wejdę.
Ile masz? 2 lata czy 5? Śpisz też przy świeczkach?
Ja się
No naprzód!
Robi do mnie mówi.
Panie kapralu, szeregowy Krasulak melduje, że wykonałem zadanie.
Panie kapralu, szeregowy Jebadałko melduje wykonanie zadania! Jeszcze raz!
Panie kapralu, szeregowy Krasulak melduje o wykonaniu zadania.
Krasulak, kurwa, zejdź mi z oczu! Poszedł, do izby. Nie, nie!